Witajcie. W dniu dzisiejszym zrobimy taki materiał filmowy przedstawiający sposób parkowania równoległego tyłem. Warto wiedzieć, że na egzaminie, gdy będziecie takie zadanie wykonywać, odległości między samochodami, między które chcecie zaparkować, muszą wynosić około ośmiu metrów. Z tego względu, że zadania egzaminacyjne to wykonuje się, gdzie miejsce między pojazdami jest dwie długości samochodu egzaminacyjnego. Nasz ma około czterech metrów, także wy też musicie mieć takie miejsce wyznaczone przez egzaminatora. Materiał nasz nagrywać będziemy w warunkach placu manewrowego, ale stworzyliśmy tutaj takie warunki, jak występują na drodze. Nagrywamy to dlatego tutaj w naszym miejscu, z tego względu, żeby nie utrudniać ruchu miejskiego, bo tutaj dłuższy odcinek będzie, tak, dłuższy materiał będzie i gdybyśmy tak tutaj te kręcenia robili, to no, byśmy przeszkadzali innym. W celu zaparkowania między dwoma pojazdami odpowiednio wcześniej włączamy sobie kierunkowskaz, żeby zasygnalizować zatrzymywanie się, żeby inni jadący za nami tutaj o tym wiedzieli. Podjeżdżamy sobie do samochodu, za który chcemy zaparkować, powoli i przejeżdżamy go troszeczkę. I teraz na wstecznym biegu, na pół sprzęgle, bez gazu, oczywiście nie kręcąc kierownicą w miejscu, bo się psuje układ kierowniczy, powolutku cofamy tak długo, aż nasze tyły się nie zrównają mniej więcej. O, i kręcimy do oporu w prawo, powolutku jadąc, tak już powiedziałem, na pół sprzęgle bez gazu. Gdy między nami a tym samochodem, za który chcemy wjechać, powstanie kąt około czterdziestu pięciu stopni, o, wtedy teraz zatrzymujemy się. Po rozeznaniu sytuacji, ruszając, wyprostowujemy koła. Przypominam też, że w każdym jednym momencie tego manewru możemy się zatrzymać i ocenić sytuację. Pod tym kątem czterdziestu pięciu stopni wcofujemy się do momentu, aż rant samochodu, za który chcemy wjechać, nie będziemy mieli tutaj na wysokości prawego przedniego słupka. Wtedy ze spokojem kręcimy do oporu w lewo. Oczywiście nadal powolutku sobie wcofując i obserwując drogę przez szyby i przez lusterka. Wjeżdżamy sobie, ustawiamy równoległość. Możemy jeszcze troszeczkę do przodu dojechać, żeby móc wyprostować koła i tutaj też samochód. O, mamy samochód zaparkowany. Robimy na luz i zaciągamy hamulec ręczny. Na egzaminie nie potrzeba yy, wyprostowywać kół z tego względu, że tak wjechaliście, tak będziecie wjeżdżać, ale normalnie, gdy się parkuje samochód, raz, że estetycznie to wygląda, e, tak ładnie zaparkowane autko.
W celu zaparkowania między tymi dwoma pojazdami podjeżdżamy sobie powolutku z włączonym kierunkowskazem w prawo. Informujemy innych kierowców, że będziemy się zatrzymywać. Przejeżdżamy ten samochód, za który chcemy zaparkować, troszeczkę go mijamy i zatrzymujemy się. Z tym włączonym kierunkowskazem powoli na biegu wstecznym, na pół sprzęgle bez gazu wcofujemy się. Tak długo się wcofujemy, aż mniej więcej nie zrównamy się tyłami. Tak, to widać ładnie w małej szybce tutaj prawej. Wtedy kręcimy do oporu w prawo kierownicą, powoluteńku jadąc. Auto tworzy kąt. Gdy między nim a nami stworzy się kąt około czterdziestu pięciu stopni, mniej więcej mówię, bo to nie jest aż tak bardzo tutaj istotne. Przypominam, że w każdym jednym momencie tego manewru możemy się zatrzymać i ocenić sytuację. Nie potrzeba jednym takim ciągiem wjechać. O, mamy kąt około czterdziestu pięciu stopni. Wtedy po ruszeniu, kiedy powolutku ruszamy, wyprostowujemy koła. Nie kręcimy kierownicą w miejscu, bo psujemy układ kierowniczy. Powolutku wcofujemy się i gdy rant samochodu, za który wjeżdżamy, będziemy mijać prawym przednim słupkiem z naszego samochodu, ze spokojem kręcimy do oporu w lewo. I autko ładnie wjeżdża nam między te dwa samochody. Cofujemy się, wcofujemy, oceniając sytuację mniej więcej. O, i możemy jeszcze troszeczkę dojechać do przodu, żeby wyprostować koła samochodu. Na egzaminie nie potrzeba wyprostowywać kół, bo za chwilę będziecie wyjeżdżać. O, po zaparkowaniu robimy na luz, naciągamy ręczny. Jest parkowanie zrobione. Chciałbym Wam zademonstrować najczęściej występujące błędy podczas tego parkowania, a mianowicie gdy stworzymy za mały kąt między samochodami, a później pokażę, jak stworzymy za duży kąt. Teraz zrobimy sobie za mały kąt, czyli nie te czterdzieści pięć stopni, tylko mniejszy, tak? Powolutku sobie cofamy, robimy tak samo, czyli zrównujemy się z samochodami i kręcimy kierownicą. No i teraz zrobiliśmy sobie mały kąt, o, czyli za wcześnie wyprostowaliście koła i pod zbyt małym kątem wcofujemy się między samochody. I co to daje? Znaczy, jakie, na czym to polega, że jest błędnie? Mianowicie potrzeba dużo, dużo więcej miejsca, żeby pod tym kątem się wcofać. I gdy wcofujemy się, to już dojeżdżamy do samochodu, który za nami stoi, a my jeszcze jesteśmy na pasie ruchu. I nie ma możliwości już odprostowania tutaj kół. O, sobie dojedziemy i wyjeżdżamy Musimy już zrobić korektę, do przodu dojechać, ale stoimy już bokiem, czy tam jeszcze bokiem na jezdni. O, to był za mały kąt. Teraz zademonstruję Wam, kiedy stworzymy za duży kąt, czyli więcej jak czterdzieści pięć stopni. Podjeżdżamy sobie tak normalnie z włączonym kierunkowskazem, tak, zatrzymujemy się, zrównujemy, tak do tyłu cofając, zrównujemy nasze samochody, czyli tyłami będziemy równo i kręcę. I zrobię za duży kąt. Przesadziłem z tym kątem. Teraz prostuję koła. O. I już powoli zaczynamy dojeżdżać tylnym kołem do krawężnika. O krawężnik można się dotknąć, ale nie wolno na niego wjechać. No i cóż, nie ma możliwości zaparkowania samochodu. Czyli za duży kąt stworzył to, że jesteśmy pod kątem, nie ma już możliwości parkowania, z tego względu, żebyśmy musieli cofać jeszcze i najeżdżamy w tej chwili na krawężnik. O, wycofamy sobie. Wycofam i zaparkuję teraz w sposób prawidłowy, czyli mniej więcej czterdzieści pięć stopni. Cyk, do przodu. Zatrzymanko, kierunkowskaz. Zrównujemy się o czterdzieści pięć stopni. Prostujemy koła. Przypominam, że nie kręcimy kierownicą w miejscu. Wjeżdżam tak długo, aż ten samochodu, czyli lewa tylna lampa nie będzie zasłonięta, zasłonięta słupkiem i kręcimy do oporu w lewo. I jesteśmy zaparkowani. Korekta lekka i autko zaparkowane w sposób prawidłowy. Przypominam również, że w każdym jednym momencie tego manewru możemy się zatrzymać i ocenić sytuację, dlatego nie robimy tego jednym ciągiem, tylko tak etapami ze spokojem.